Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie na filmie, w którym poruszę temat wykresy funkcji kwadratowej. Jest to kontynuacja wcześniejszego, wcześniejszego filmu i polecenie mamy takie. Wyznacz miejsce zerowe lub wypisz odpowiedni komunikat, gdy miejsce zerowe nie istnieje. Następnie dodaj pasek przewijania i pokrętła, aby można było zmieniać wartości A i B. Zadanie jest wzorowane na materiałach, które znajdują się w książce wydawnictwa W S I P do informatyki. I teraz, Szanowni Państwo, od czego zaczynamy? Zaczynamy od wprowadzenia sobie czegoś, co się nazywa w matematyce deltą. Jest to wyróżnik kwadratowy. Delta pozwoli nam obliczyć równanie tego typu, które napiszę sobie w tym polu ax kwadrat plus bx plus c równa się zero. Czyli my chcemy takie coś policzyć i delta będzie nam do tego potrzebna. Gdzie szukać wzorów? Oczywiście zakładam, że znają Państwo wzory na pamięć, ale jeżeli ktoś nie do końca pamięta deltę, to wystarczy wpisać sobie wybrane wzory matematyczne matura dwa tysiące piętnaście. I tutaj jeżeli mają Państwo takie wyrażenie, to delta to jest b kwadrat minus cztery a c. Czyli napiszmy sobie, że to jest b kwadrat minus cztery a c, czyli to jest b sześć do kwadratu odjąć cztery razy A C, czyli pole B pięć razy pole B siedem razy pole B siedem. Naciskamy Enter. I teraz tak, jesteśmy oczywiście w materiale licealnym i materiale w technikum, więc obracamy się wśród liczb rzeczywistych i tutaj wpisujemy sobie pierwiastek z delty. I jeżeli będziemy mieli oczywiście liczbę większą bądź równą od zera, to pierwiastek będzie istniał. Czyli wpisujemy sobie pierwiastek i teraz wpisujemy sobie jeżeli, jeżeli. I mamy, jeżeli ta liczba jest większa bądź równa od zera, większa bądź równa od zera, to pośredniku policz jej pierwiastek. Czyli wpisujemy sobie tutaj pole A osiem. Mamy A osiem, a w przeciwnym wypadku napisz, daj napis delta ujemna. No i teraz zamykamy nawias. Tutaj jest oczywiście błąd. I teraz tak, dlaczego pojawił się błąd? Zobaczcie, bo B osiem, bo tutaj wzięliśmy sobie A osiem, a powinniśmy wziąć pierwiastek z B osiem. I teraz już jest dobrze, czyli takie drobne błędy oczywiście będą się pojawiać. I teraz będziemy chcieli narysować sobie schemat blokowy, jakiś algorytm, żeby po prostu taki program zadziałał. Wpisujemy sobie Painta i zaczynamy od startu. Wpisujemy sobie start na środku. I naszym celem będzie sprawdzenie, jakie są rozwiązania takiego równania, czyli ax kwadrat dodać bx dodać c równa się zero. No i teraz próbujemy, czyli tak, najpierw będziemy wczytywali sobie parametry A B C. Wczytaj A B C. No to wczytujemy sobie takie parametry. I teraz będziemy chcieli sprawdzić następującą sytuację. Będziemy chcieli zobaczyć, jakie jest a. I teraz jak sprawdzić, czy a jest różne od zera? Możemy użyć do tego znaków nierówności. Jeżeli a jest większe albo mniejsze od zera, no to będzie coś tam się działo. Ale zobaczcie, jeżeli a jest równe od zera, to nie będziemy mieli funkcji kwadratowej. I taki komunikat sobie napiszemy. Czyli jeżeli będzie nie, no to piszemy sobie, nie jest to funkcja kwadratowa. Nie jest to funkcja kwadratowa. Taki komunikat będziemy chcieli wygenerować. Nie jest to funkcja kwadratowa. Nie jest to funkcja kwadratowa. I co będziemy chcieli wygenerować dalej? Czyli taki komunikat mamy, a w przeciwnym wypadku będziemy sprawdzać sobie deltę. No i teraz jak będziemy sprawdzać deltę? Jeżeli delta będzie mniejsza od zera, no to będziemy chcieli wygenerować następujący, następujący napis. Jeżeli to będzie prawda oczywiście, to piszemy sobie brak miejsc zerowych, albo jakiś inny napis możemy dać, albo równanie sprzeczne, albo brak rozwiązań, brak miejsc zerowych. Oczywiście w treści zadania był ten napis chyba podany, ale ja, żeby tutaj już nie, nie, prze, nie przeklikiwać, to na razie napiszemy sobie coś takiego, najwyżej zmienimy to. A co w wypadku, kiedy delta nie jest mniejsza od zera, czyli delta jest większa bądź równa od zera? No to trzeba będzie podać rozwiązania. I teraz tak, zobaczmy, co mamy w tablicach maturalnych. W tablicach mamy podane, że jeżeli delta jest mniejsza, to nie ma miejsc zerowych, a jak jest równa, to ma podwójne miejsce zerowe, czyli takie, a dla większego ma takie miejsca zerowe. I teraz spróbujmy sobie to wszystko skopiować, czyli bierzemy sobie tutaj aparat i zobaczmy, jakie będą rozwiązania. Czyli kopiujemy sobie tutaj, mamy coś takiego i teraz zobaczcie, to jest sytuacja, gdy delta jest w tym przypadku, można powiedzieć, mniejsza, równa zero. Ale tak naprawdę możemy z tego dwie sytuacje wygenerować. Minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, bo delta jest, jak odejmiemy zero, to nic się nie stanie. I tak samo tutaj minus b plus pierwiastek z delty na dwa a. Czyli zobaczcie, jak weźmiemy sobie deltę większą od zera i weźmiemy sobie tablice maturalne, skopiujemy sobie te wzory no to zobaczcie, co fajnego nam się tutaj stanie. Tak naprawdę otrzymamy takie same wzory. Czyli zobaczcie, ten wzór pokrywa się z tym wzorem i ten wzór pokrywa się z tym wzorem. I teraz jak to zaprogramować? Możemy to zaprogramować w wersji takiej super ładnej i tylko dosyć trudnej, albo tak troszkę sobie życie uprościć. Ja będę życie sobie troszkę upraszczał, to znaczy wpisu, wpiszę sobie w pierwszą komórkę x jeden, a tutaj w tą drugą komórkę, czyli to będzie moja pierwsza komórka, a w drugą komórkę wpiszę sobie formułę, która mnie interesuje. Formuła, która mnie interesuje, będzie wyglądała tak. Oczywiście minus b minus pierwiastek z delty na dwa a. I tutaj pod spodem wpiszę sobie podobnie, tylko wpiszę sobie x dwa. Czyli x dwa to się równa i wpiszę sobie minus b plus pierwiastek z delty na dwa a i mamy coś takiego. Ja tutaj może trochę to powiększę. Oj, nie w tą stronę. No w każdym razie tak to wygląda. No i teraz będę chciał zakończyć ten program, czyli to wezmę sobie w dół, tu napiszę stop, a tutaj strzałeczki po prostu przejdą. No i teraz skopiujemy sobie nasz algorytm. Tutaj oczywiście możemy to wszystko skopiować i według tego algorytmu będziemy próbowali coś mądrego napisać, czyli kopiujemy sobie to do Excela i teraz zmniejszamy sobie to tak, żeby, żeby dało się coś tutaj zrobić. No i zaczynamy sobie. Zaczynamy sobie od wpisania może tutaj x jeden i x dwa. Wpisujemy sobie miejsca zerowe. I teraz jak takie miejsca zerowe policzyć? Możemy oczywiście wpisać sobie równa się tutaj i wpisujemy sobie na początku jeżeli. Najpierw możemy zadać sobie w ogóle pytanie, czy funkcja jest kwadratowa. To też jest dobre pytanie. Czy funkcja jest kwadratowa? Czy funkcja jest kwadratowa? To patrzymy, czy funkcja jest kwadratowa. Zadajemy sobie takie pytanie. No i próbujemy sobie odpowiedzieć na to pytanie. Czyli wpisujemy sobie jeżeli. I teraz wczytajmy sobie to i zobaczmy, czy to równa się zero. Jeżeli nie jest, no to wpisujemy sobie, jeżeli jest, to wpisujemy sobie nie jest. Wpisujemy sobie nie. A w przeciwnym wypadku wpisujemy sobie tak. Oczywiście możemy tutaj w taki sposób, czyli widzimy, że funkcja jest kwadratowa. Jak wpiszemy zero, no to będziemy mieli zero.
Czyli tak. I teraz będziemy chcieli, to jest oczywiście takie pomocnicze nasze działanie, możemy oczywiście w kilku elementach tutaj sobie wpisywać. I teraz wpisujemy sobie coś takiego. Jeżeli. I teraz możemy sobie oczywiście zrobić całe tutaj, całe tutaj wszystko, czyli wpisujemy sobie tak. Jeżeli to pole jest, można powiedzieć, większe albo mniejsze od zera, jeżeli mamy coś takiego, no to będziemy chcieli sprawdzić deltę, czyli zobaczmy, co się dzieje dalej, czyli będziemy chcieli sprawdzić deltę, czyli wpisujemy sobie znowu jeżeli, jeżeli jest to prawda, to sprawdzamy sobie, co powiemy o delcie. I delta chcemy, żeby była mniejsza od zera, mniejsza od zera. I teraz, jeżeli będzie to prawda, no to zobaczmy, co dalej. No to będziemy chcieli wygenerować brak miejsc zerowych, czyli wygenerujemy napis brak miejsc zerowych. Miejsc zerowych. A w wypadku wygenerujemy sobie pierwsze miejsce zerowe, czyli wpiszemy sobie x jeden. Czyli tutaj będę chciał wygenerować takie działanie. Minus b, czyli to będzie to pole, odjąć pierwiastek z delty, czyli to będzie to pole, ale biorę to wszystko w nawias, biorę to wszystko w nawias i dzielę to wszystko, dzielę to wszystko na dwa a, czyli otwieram nawias i klikam dwa razy a. I to jest sposób taki trochę może uproszczony wygenerowania, wygenerowanie pierwszego miejsca zerowego. I teraz patrzę, czy nawiasy mi się zgodzą. Muszę mieć tutaj dwa nawiasy, mam otwierające, to jeszcze muszę mieć dwa zamykające i naciskam Enter. Tak, tutaj ilość nawiasów musi wynosić trzy. Tutaj Excel pewne drobne rzeczy pewnie sam poprawił, być może gdzieś tutaj zapomniałem drobnej rzeczy, ale tak wygląda taka formuła, czyli mamy coś takiego. No i teraz próbujemy drugą taką formułę. Oczywiście możemy, moi drodzy, wszystko skopiować, bo różnice będą minimalne. Czyli kopiujemy sobie wszystko i zobaczmy, co my tutaj będziemy mieli. Jedyna różnica to będzie taka, bo to będzie to samo, to będzie to samo, to będzie to samo, że tutaj będzie znaczek plus. Czyli naciskamy sobie znaczek plus. I widzimy, że miejscem jest piątka i minus jedynka. Tutaj wpisujemy sobie x jeden, a tutaj wpisujemy sobie x dwa.
Czyli w taki sposób działamy. Oczywiście tutaj nie musimy tego pisać, bo gdybym to usunął, zobaczcie, no to funkcja zadziała tak. I teraz zobaczcie, tutaj napisało nam fałsz, a my chcieliśmy, żeby wygenerowało nam komunikat. No to zobaczmy, czego nam zabrakło do komunikatu. Zobaczcie, zabrakło nam tutaj w ostatnim nawiasie wartość jeżeli fałsz. Czyli jeżeli fałsz, no to musimy zapisać sobie tutaj pośredniku brak miejsca zerowego, albo funkcja nie jest, no możemy napisać funkcja nie jest kwadratowa. Funkcja nie jest, albo nie jest to funkcja kwadratowa. Nie jest to funkcja kwadratowa. I dajemy cudzysłów i naciskamy sobie Enter. Nie jest to funkcja kwadratowa. I teraz wystarczy to skopiować. I mamy to samo. Dajemy tutaj kontrol V, tutaj cudzysłów. I w taki sposób działa taki program. I teraz jak dodać pokrętła? Pokrętła, moi drodzy, dodajemy w bardzo prosty sposób. Naciskamy tutaj, naciskamy Developer i bierzemy wstaw i tutaj dodamy sobie na przykład pasek, no weźmy sobie na początku pokrętło, znaczy weźmy sobie pasek przewijania może tutaj, ustawmy go tutaj i zaprogramujmy sobie o to pole. Czyli naciskamy sobie prawym przyciskiem i bierzemy sobie formatuj od zera do stu i to będzie pole C pięć. My sobie OK. I teraz to pole to niech będzie minus pięćdziesiąt, dodać to pole. Czyli te wartości będą się zmieniały tak, a te będą się zmieniały właśnie w taki sposób. Czyli tutaj i teraz jeżeli nie chcemy mieć tych pomocniczych liczb, bo nie chcemy mieć, to sobie przenosimy je tutaj i zasłaniamy sobie tą liczbę. Teraz dodajemy sobie kolejne, czyli bierzemy sobie wstaw, no i teraz dodamy sobie coś takiego. O. I znowu mamy formatuj i będziemy się odwoływali do pola C sześć. Tutaj można dawać dolary, można spróbować w taki sposób, na razie bez dolarów i mamy od zera do stu, i albo możemy dać nawet do dwustu, nie musi być tyle samo. I mamy OK. I to pole to będzie, moi drodzy, minus sto na przykład, dodać pole C sześć.
Będzie pole C sześć, czyli ta komórka, którą zaprogramowaliśmy i widzimy, się, że się wszystko tutaj zmienia. Oczywiście tutaj dają przybliżenia tych miejsc zerowych, ale w taki sposób mniej więcej to działa. No i dajemy sobie ostatnią tutaj rzecz, czyli developer. Naciskamy sobie developer, wstaw, no i możemy na przykład wstawić sobie przycisk pokrętła. I znowu robimy to samo. Formatuj format, dajemy sobie od zera do stu pięćdziesięciu na przykład. No i łączę komórki, to będzie komórka C siedem. Naciskamy OK. Tutaj mamy na przykład minus sześćdziesiąt, minus sześćdziesiąt, weźmy jeszcze raz, minus sześćdziesiąt, dodać to pole C siedem. I będziemy mieli coś takiego. Tak to wszystko wychodzi. Oczywiście możemy też sobie ręcznie tutaj wpisywać te wartości. Wpisujemy sobie ręcznie. No i tutaj mamy coś takiego. Oczywiście, jeżeli nie chcemy mieć zasłoniętych, o i teraz zobaczcie, tylko jest problem, bo jak się wpisze ręcznie, to ta formuła już nie działa, więc tutaj trzeba uważać. Zobaczcie, co trzeba zrobić, żeby zadziałało. Najlepiej po prostu mieć jednak te wartości pokazane, czyli zobaczcie, lepiej mieć te wartości, bo jak zaczynamy coś kombinować tutaj, to tu już się psuje. Bo zobaczcie, te wartości się zmieniają, a te nie, czyli lepiej można mieć je odsłonięte, czyli jeszcze raz minus sto, minus pięćdziesiąt, przepraszam, dodać to i teraz nam się zmienia, widzimy. Tutaj było minus, weźmy sobie sto, dodać to i nam się zmienia, a tutaj będziemy mieli po prostu minus sześćdziesiąt, dodać to. I widzimy, że wykres też nam się zmienia. Gdybyśmy tutaj powiększyli sobie to wszystko, pomniejszyli sobie to wszystko, to widzimy, że to sobie troszkę przesunęli na bok. To widzimy, że wszystko nam się tutaj zmienia, czyli zmieniają się miejsca zerowe, zmienia się wykres i tak to wszystko, wszystko wygląda. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o tą lekcję, to to by było na tyle. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę Wam powodzenia.